Lockheed S R siedemdziesiąt jeden, zaprojektowany w tajemnicy pod koniec lat pięćdziesiątych, był w stanie latać blisko krawędzi przestrzeni kosmicznej i wyprzedzał pociski rakietowe. Należał do rodziny samolotów szpiegowskich zbudowanych po to, by zapuszczać się na terytorium wroga, nie dając się zestrzelić ani nawet wykryć. Podczas zimnej wojny był to samolot, który nie miał sobie równych. Dlatego w dzisiejszym filmie postaram się przedstawić Wam historię, jaka kryje się za skonstruowaniem tego jakże ciekawego cudu techniki. W maju tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku amerykański samolot szpiegowski U dwa został zestrzelony z radzieckiej przestrzeni powietrznej podczas wykonywania zdjęć lotniczych. Początkowo rząd U S A twierdził, że był to zabłąkany samolot badający pogodę, ale historia ta rozpadła się, gdy rząd radziecki opublikował zdjęcia schwytanego pilota i sprzętu obserwacyjnego. Incydent ten miał natychmiastowe reperkusje dyplomatyczne i wzmocnił potrzebę zbudowania nowego typu samolotu zwiadowczego, który mógł latać szybciej i wzbijać się na jeszcze większe wysokości, będąc bezpiecznym od ognia przeciwlotniczego. W założeniach samolot miał latać z prędkościami ponaddźwiękowymi, a tarcie powietrza rozgrzałoby kadłub do punktu, w którym konwencjonalny płatowiec uległby stopieniu. Dlatego samolot został wykonany z tytanu, metalu, który był w stanie wytrzymać wysokie temperatury, a jednocześnie był lżejszy od stali. Zastosowanie tytanu wiązało się jednak z innymi problemami. Po pierwsze, trzeba było wyprodukować zupełnie nowy zestaw narzędzi, również wykonany z tytanu, ponieważ zwykłe stalowe narzędzia kruszyły się w kontakcie z tak twardym materiałem. Po drugie, pozyskanie samego metalu okazało się bardzo trudne. Związek Radziecki był w tamtym czasie największym dostawcą tytanu na świecie. Rząd U S A musiał zakupić dużą ilość tego metalu, prawdopodobnie korzystając z fałszywych firm. Początkowo samoloty latały zupełnie niepomalowane, ukazując srebrną tytanową skórę. Po raz pierwszy pomalowano je na czarno w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku, gdy zdano sobie sprawę, że czarna farba, która skutecznie pochłania i emituje ciepło, pomoże obniżyć temperaturę całego płatowca. W ten sposób narodził się Blackbird. Pierwszy samolot z rodziny Blackbird nosił nazwę A dwanaście i odbył swój dziewiczy lot trzydziestego kwietnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku. W sumie wyprodukowano trzynaście A dwanaście, a samolot był ściśle tajnym programem o specjalnym dostępie, obsługiwanym przez C I A. A dwanaście został wkrótce przekształcony w wariant, który został zaprojektowany jako samolot przechwytujący. W praktyce oznaczało to dodanie pocisków powietrze-powietrze i drugiego kokpitu dla członka załogi, który obsługiwałby niezbędny sprzęt radarowy. Ten nowy samolot, który wyglądał identycznie jak A dwanaście, został nazwany Y F dwanaście.
Podczas gdy A dwanaście pozostawał ściśle tajny, istnienie Y F dwanaście zostało ujawnione przez prezydenta Johnsona w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku, a trzy z nich zostały zbudowane i były użytkowane przez siły powietrzne U S A. Mniej więcej w tym samym czasie wyprodukowano trzeci wariant, nazwany M dwadzieścia jeden, który miał na grzbiecie pylon do mocowania i wystrzeliwania jednego z pierwszych bezzałogowych samolotów latających. Zbudowano dwa egzemplarze, ale program został wstrzymany w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku, po tym jak dron zderzył się ze swoim statkiem macierzystym, zabijając jednego pilota. Ostateczna wersja A dwanaście z podwójnym kokpitem i większą pojemnością paliwa została nazwana S R siedemdziesiąt jeden i po raz pierwszy poleciał dwudziestego drugiego grudnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku. To właśnie ta wersja miała wykonywać misje wywiadowcze dla sił powietrznych U S A przez ponad trzydzieści lat. Zbudowano w sumie trzydzieści dwa egzemplarze, co dało ostateczną liczbę pięćdziesięciu Blackbirdów. Kadłub S R siedemdziesiąt jeden zawierał jedne z pierwszych materiałów kompozytowych zastosowanych w lotnictwie, dzięki czemu samolot był trudniejszy do wykrycia przez wrogie radary. Lecąc na wysokości większej niż może osiągnąć ogień przeciwlotniczy, szybciej niż pocisk rakietowy i będąc ledwo widocznym dla radaru, Blackbird mógł wejść we wrogą przestrzeń powietrzną praktycznie bez zakłóceń. Pułap i prędkość samolotu nie dawała szans obronie przeciwlotniczej na skuteczne namierzenie samolotu, a nawet gdyby jakimś cudem im się to udało, to S R siedemdziesiąt jeden już znajdował się poza zasięgiem rakiet. W rezultacie żaden Blackbird nie został nigdy zestrzelony przez ogień wroga, jednak jego niezawodność była problematyczna. dwanaście z trzydziestu dwóch maszyn utracono w wyniku wypadków. Był to również samolot skomplikowany w obsłudze i pilotażu. Do przygotowania samolotu potrzebna była armia ludzi. Misja operacyjna Blackbirda w zasadzie miała odliczanie, podobne jak w misjach kosmicznych, ponieważ było tak wiele przygotowań, zarówno załogi, jak i pojazdu, niewiarygodna ilość wysiłku i siły roboczej. Piloci musieli również ubrać się w specjalny sposób ze względu na ekstremalne warunki panujące na dużych wysokościach. Mieli na sobie kombinezony kosmiczne, takie same jak później nosiły załogi promów kosmicznych. Kokpit również stawał się bardzo gorący podczas lotu z dużymi prędkościami, do tego stopnia, że piloci zwykli podgrzewać swój posiłek podczas długich misji, przyciskając go do szyby. Żaden Blackbird nigdy nie przeleciał nad radziecką przestrzenią powietrzną, co rząd U S A całkowicie zarzucił po incydencie z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku, ale nadal odgrywał ważną rolę w zimnej wojnie i wykonywał misje na innych kluczowych teatrach działań, takich jak Bliski Wschód, Wietnam i Korea Północna.
W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku S R siedemdziesiąt jeden ustanowił rekord, który nadal dzierży. Leciał na wysokości osiemdziesięciu pięciu tysięcy stóp i osiągnął maksymalną prędkość trzech i sześć dziesiątych Macha. Program został wstrzymany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku z krótkim ożywieniem w połowie lat dziewięćdziesiątych, po czym zamknięto go na dobre z powodu spopularyzowania satelitów szpiegowskich i bezzałogowych dronów. S R siedemdziesiąt jeden po raz ostatni był oblatywany przez NASA w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, która używała dwóch samolotów do badań aeronautycznych na dużych prędkościach i wysokościach. Od tego czasu wszystkie ocalałe Blackbirdy trafiły do muzeów. Jeżeli dotrwaliście do końca i spodobał się Wam film, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, aby nie ominęły Was inne tego typu materiały.